Siemano widzowie, witam was na live'ie. Yy, dawno mnie nie było, widzowie, na YouTubiku. No więc postanowiłem, że powrócę i zaczniemy od live'a na powrót. Yy, no więc widzowie, do live'ika jeszcze nie całe dwie minutki. Dokładnie to już minuta. Lucky Boost razy dwadzieścia pięć, szybko widzowie używamy. Dobrze. czterdzieści pięć sekund. Może sobie zaraz jakiś konkurs widzowie zrobimy. O, Jelly Piggy. Może sobie jakiś konkurs widzowie zaraz zrobimy. Jeśli ktoś by chciał. Też zależy na co. Dobra, tu patrzę, co mi dropi. Tysiąc. Dobra widzowie, trzy sekundy, trzy, trzy sekundy. Dobra, live się zaczął. Czy ten update się zaczął, nie live. Dobra widzowie, wychodzimy. I zresetujemy sobie serwery. Serwery.
Odśwież, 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 odśwież. I dołączamy. Dobra. Jelly Egg. Nie jesteśmy chyba na nowym serwerze. No nie jesteśmy na nowym serwerze. Chyba że nie zrobili update, ale w to raczej wątpię. Bo update raczej zrobili. Bo dalej nie jesteśmy na nowym. A to zaraz zobaczymy. No dalej. Dobra. Próbuję jeszcze raz, widzowie. Odśwież, odśwież, odśwież. I teraz powinno być. Tak, dobra, będzie, bo się ładuje nowy serwer. Dobra, jest, razy pięć lag, widzowie. Yy, dobra, yy, razy pięć lag, huge kitsune, huge red dragon, yy, huge jelly panda, jelly coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, dobra. Ale dobra, nie usunęli update'u jeszcze, widzowie. Myślałem, że usuną ten, jakby ten event, nie update. Ale na szczęście nie usunęli. Zobaczmy sobie, czy są tu jakieś nowe upgrade'y. Tak, są. Yy... Co to ktoś już tutaj dropnął? A. O, dodali coś, o co normalnie widzowie prosiłem aż. Yy, dobra. Yy, te upgrade'y. Jelly Dog, Jelly Chicken, Jelly Shark, Penguin, Bunny, Elephant, Huge Jelly Panda. Co to jest to Jelly Crafting Pot? Po, o! A, to są jakieś po prostu mocniejsze y, potki. Ale dobra, ale widzowie dropią na tym serwerze te rzeczy. Bo jest razy pięć lak. Dobra, widzowie, wiecie co? Bo to troszkę utrudnia mi tutaj.
Mm, nie wiem, gdzie to wyłączyć. A dobra, raczej się już nie będzie pojawiało. O, ktoś ma huge'ika. Dobra, porozwalajmy sobie na razie. Zobaczmy, ile sobie, zobaczmy, ile kosztują teraz te pety jelly. I się dalej da dropnąć, więc one nie podskoczą na wartości na razie. Kiedy to się odświeży? O, już się odświeżyło. Ale gówniany drop, widzowie. Dobra, zobaczmy, czy mogę sobie coś ulepszyć. Mm, to na razie nie. Dobra, co tak dokładnie dodali? Razy pięć luck, y, Huge Kitsune Fog, Huge Red Dragon, Huge Jelly Panda, Jelly Pety, Jelly Pot Potion and Crafting Machine, Jelly Instant Luck Potion, Jelly Potion, mm, Gigant Jelly Breakable Chest, Jelly Mark. Ej, zobaczmy sobie, co to jest. Nee, nic ciekawego, ale dodali nowy, widzowie, ten. Nowy pass, Game Pass. Instant Luck. U, widzowie. pięćdziesiąt procent off. Tak ten luck nic nie daje. Ale w sumie teraz jak jest razy pięć, to plus, no to być dwa razy dziesięć lucka. Ci dobrze myślę. Dobra, widzowie, idziemy tutaj i sobie czekamy, widzowie, chwilę. Czekamy, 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 ale to jeszcze pięć minut, to w tym czasie porobimy sobie upgrade'y jakieś. Zobaczymy, czy mogę sobie coś zupgrade'ować. Ale na razie się nie zapowiadam. Nie stać mnie na razie. Patrzmy sobie, co mam. U, nowy pecik. Jelly Penguin. dziewięć milionów daje. To jest taki dosyć łatwy do wydropienia. Może spróbujemy sobie go dzisiaj wydropić na live'ie. Dobra, widzowie, robimy sobie konkurs. O, nowy pet mi dropnął. Dobra, konkurs, widzowie, zrobimy sobie. Robimy konkurs na peta sto milionów. To poczekajcie, widzowie, ja tu napiszę, że robię konkurs.
Dobra, widzowie, jest zrobione. O, mamy razy tysiąc roll. No, mógł chociaż jakiś nowy pet dropnąć, Jelly. Ale no niestety. O, mamy dużego gifcika. A co tam jest, widzowie? Jakiś zamek. <clears throat> Nie wiem, co to. Ale tutaj właśnie czasami, widzowie, dużo rzeczy jest. Na przykład, poczekajcie, widzowie. Pamiętam, że tam jest jakaś tabliczka. Że nie mam jak to, nie mam jak tego pokazać. Ale trudno. Nie mogę jeszcze zrobić tutaj tej potki. Ja bym sobie przetestował z miłą chęcią. Ale polepszajmy sobie tu. Zostały jakieś dodane zwykłe upgrade'y? Chyba nie. Ja sobie zbieram na to jajko, widzowie, mushroom egg. Sobie pokręcimy jeszcze. Dobra, widzowie. Ja poczekam, aż wbije parę osób na live'ika. Bo w sumie, widzowie, nie opłaca się czekać. Możemy sobie w tym czasie, widzowie, jakieś rzeczy tutaj pozbierać. O, czyli coins potion. Jeszcze jedną potrzebujemy. Dobra, widzowie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może sobie poczekamy w sumie.
Siema Piotrek osiemdziesiąt trzy, siema, siema. Chcesz wziąć udział na peta? Jak tak, to ci zasady wyjaśnię. No dobra. Mm. To się kiedy odświeży? Za czterdzieści sekund, dobra. Mm, mm, mm. Spróbuję sobie pozbierać dolne części klucza. Też one są podobno bardzo rzadkie. Co to jest, widzowie? Jelly Instant Luck Potion. Aha, dodali jakąś nową potkę. A dobra, poróbmy sobie może potki dwójki. Sobie zużyjmy. A, tu nie ma nic ciekawego, widzowie, w tym merchancie. A dobra, zróbmy sobie bardzo mały opening. Dobra, osiem tych, tych sobie wypijemy dziesięć. I o tych też sobie wypijemy dziesięć. Potka na laka, na jelly. Nie wiem, czy mam aktywowaną. Jest, dobra. Dokręcimy. No, słabiutko. Znowu słabo. O, dobra. No, mogło być lepiej. Mm, słabo.
Słabo. No widzowie, te openingi teraz nie oddają. Albo mi się wydaje, albo zmniejszyli szanse. Mm, po raz kolejny słabo. Stworzyliśmy sobie może z tym. No jakiś kraken szesnaście tysięcy. No widzowie, no nie oddaję. Szkoda, że nie oddaję. A dobra, skończyły się już potki. Teraz sobie o tak po prostu już potwieram. No z openingu dropło... Mm, dropło dwa razy to i raz to. No to nie za dobrze. Łowienie jest bardzo O P. Jelly Merchant. O. Dobra, Jelly i daje nam trzysta pięćdziesiąt procent więcej. No więc jest ok. Ale mnie bardzo interesuje tutaj, co daje ta potka. Jelly Instant Luck Potion. Wejdziemy sobie w te upgrade Jelly. Musimy uzbierać te pięć milionów. Dobra, to sobie użyję tej potki i tej. A widzowie, to zbieranie strasznie powoli idzie. Co to jest? A, dobra, myślałem, że to coś lepszego daje.
Ale tu się opłaca, bo jest tylko za trzydzieści. Tu też i to też sobie kupię. Widzowie, to zbieranie bardzo powoli idzie. Niestety. Mogłem sobie w sumie pofarmić trochę, ale nie przemyślałem. O, dobra. To może nam dużo dać. No nie tak dużo, jak myślałem. Dobra, dajmy sobie tutaj i zobaczymy, ile wyleci mm, coinów. Dwa i pół tysiąca za jedno łowienie. No to opłacalny biznes. W sumie. Czy lepiej jest rozwalać? Nie wiem. W sumie.